Żyjemy w świecie, który wpycha ci do gardła masę pomysłów na to, czym jest szczęście, czym jest sukces, czym jest życie warte przeżycia. I kurde, stary, większość z tych pomysłów to pułapka. To powolna trucizna, która zżera cię od środka, sprawiając, że jesteś niespokojny, niestabilny i ostatecznie bardziej smutny niż byłeś. Widzę to codziennie. Na ulicy, w biznesie, nawet w domu, jeśli nie jesteś czujny. To jest coś, co mnie wkurwia jak cholera, bo sam tam byłem, kumasz? Sam wpadłem w te sidła. Sam myślałem, że rządzę, a tak naprawdę tylko tonąłem w powierzchowności. Jesteśmy bombardowani ideą, że przyjemność jest ostatecznym celem życia. Wiesz, szukaj przyjemności za wszelką cenę. Bądź szczęśliwy cały czas, czuj się dobrze, stary. Ale kurwa mać, przyjemność to fałszywy Bóg. To miraż na pustyni. Ganiasz za nią, a ona ucieka. Myślisz, że ją złapałeś, a ona wyparowuje. Pamiętam, że w młodości, po kilku życiowych kopniakach, myślałem, że to jest droga. Picie, imprezowanie, szukanie kolejnej euforii. I co się działo? Czułem się dobrze przez pięć minut, a potem przychodził kac. Nie tylko fizyczny, ale i kac duszy. Ta pustka, to uczucie, że nic z tego tak naprawdę nie wypełnia. Książka o tym mówi i to najczystsza prawda. Przyjemność jest efektem szczęścia, a nie jego przyczyną. Jeśli masz życie oparte na solidnych wartościach, z celem, przyjemność przychodzi jako konsekwencja. Ale jeśli robisz z przyjemności swoją główną wartość, masz przejebane. Stajesz się uzależniony od dopaminy, zawsze szukając kolejnej dawki i nigdy nie jest wystarczająco. To hedonistyczna bieżnia, mój bracie. Biegniesz, biegniesz, ale nigdy nie ruszasz się z miejsca. Nasza biologia jest do tego stworzona, żeby zawsze chcieć więcej. To, co cię uszczęśliwia dzisiaj, jutro już nie. I co wtedy? Spędzisz całe życie w tym nieustannym poszukiwaniu czegoś, co nigdy nie nadejdzie? Co to za gówno? Pomyśl, stary, ile razy widziałeś kogoś, kto miał wszystko, żeby być szczęśliwym, ale ciągle szukał kolejnej emocji, kolejnej przygody, kolejnego haju. Widziałem to u ludzi, którzy mieli rodzinę, pieniądze, zdrowie, a i tak byli wiecznie niezadowoleni. To dlatego, że pogoń za przyjemnością, kiedy staje się celem samym w sobie, ogałaca cię, uniemożliwia ci zbudowanie czegoś trwałego, czegoś, co naprawdę ma znaczenie. To jak budowanie domu na piasku. Możesz mieć najlepszy piasek na świecie, najlepsze zabawki, ale przy pierwszym przypływie wszystko się wali. Przyjemność jest ważna, owszem, w umiarkowanych dawkach. To wisienka na torcie, a nie cały tort. Jeśli trafisz z innymi wartościami, z tym, co naprawdę się liczy, przyjemność przychodzi naturalnie, jako nagroda. Ale jeśli odwrócisz kolejność, jeśli postawisz przyjemność na szczycie swojej piramidy wartości, budujesz życie na ruchomych piaskach.
I kurde, stary, poczułem na własnej skórze, czym są te ruchome piaski. Już w nich tonąłem. I to nie jest fajne miejsce. To piekielne, błędne koło, w którym czujesz się źle, bo czujesz się źle i szukasz więcej przyjemności, żeby uciec od złego samopoczucia, a potem czujesz się jeszcze gorzej. To spirala w dół, która prowadzi cię do dziury bez dna. A razem z przyjemnością przychodzi obsesja na punkcie materialnego sukcesu. Ach, chcę być bogaty, mieć super furę, dom na plaży, złoty zegarek. Stary, kasa jest w chuj ważna, nie będę romantyzował biedy. Kasa rozwiązuje w chuj problemów. Wiem, ile kosztował każdy zarobiony przeze mnie złoty i walczyłem o każdy z nich. Ale jest gigantyczna różnica między chęcią posiadania pieniędzy, żeby rozwiązywać problemy, zapewnić komfort rodzinie, mieć wolność, a uczynieniem z pieniędzy swojego Boga, swojej jedynej wartości. Książka jest w tym chirurgicznie precyzyjna. Gdy masz zaspokojone podstawowe potrzeby, korelacja między pieniądzem a szczęściem gwałtownie spada. Możesz mieć miliardy, ale jeśli twoje życie jest puste, jeśli twoje relacje są do dupy, jeśli nie masz celu, będziesz nieszczęśliwym miliarderem. A widziałem tego sporo. Ludzi, którzy poświęcili wszystko. Rodzinę, zdrowie, uczciwość, żeby zgromadzić kupę pomalowanego papieru, a na koniec dnia są bardziej zagubieni niż ślepy na strzelnicy. Problem z przecenianiem materialnego sukcesu jest taki, że korumpuje inne wartości. Zaczynasz deptać po uczciwości, współczuciu, uprzejmości, wszystko w imię kolejnego zera na koncie. I co wtedy, mój bracie? Zostaje pusta skorupa z masą drogich rzeczy w środku. Co to za dziedzictwo? Moją ojczyzną jest moja rodzina i nie ma na świecie pieniędzy, które zapłacą za spokój ducha, mając przy sobie moją kobietę i dzieci, wiedząc, że budowałem dla nich coś solidnego, a nie tylko kupę dóbr materialnych.
Pamiętam okres w moim życiu, na samym początku, kiedy byłem spłukany. Kurde, stary, nie miałem grosza przy duszy. I myślałem, jeśli będę miał pieniądze, wszystkie moje problemy znikną. I wtedy zacząłem za nimi gonić, pracować jak potępieniec. I pieniądze przyszły, dzięki Bogu. Ale wtedy zdałem sobie sprawę, że problemy się nie skończyły, tylko zmieniły poziom. Wcześniej problemem było płacenie rachunków. Teraz problemem było zarządzanie zespołem, skalowanie biznesu, radzenie sobie z zazdrością innych. Pieniądze to potężne narzędzie, najpotężniejsze jakie istnieje do rozwiązywania problemów materialnych. Ale nie rozwiązują problemów egzystencjalnych. Nie dają ci celu, nie dają ci miłości, nie dają ci spokoju ducha, a co najgorsze, stary, to to, że ta nieustanna pogoń za coraz większą ilością pieniędzy może cię oślepić na to, co naprawdę się liczy.
Zaczynasz mierzyć swoją wartość osobistą stanem konta bankowego, samochodem, którym jeździsz, marką ubrań. I wtedy, jeśli pewnego dnia wszystko stracisz, co zostanie? Nic. Bo zbudowałeś swoją tożsamość na czymś, co może zostać ci odebrane w każdej chwili. Dlatego zawsze powtarzam, kasa jest dla biznesu jak tlen, ale nie jest sercem. Sercem jest cel, jest rodzina, jest to, co budujesz naprawdę. Bez romantyzowania biedy, ale bez ubóstwiania pieniędzy. Są sługą, a nie panem. A kiedy stają się panem, życie zamienia się w złotą klatkę. Kolejną pułapką jest potrzeba ciągłego posiadania racji. Kurde, stary, jesteśmy ludźmi. Popełniamy w chuj błędów. Nasz mózg to wadliwa maszyna, pełna uprzedzeń, zniekształconych wspomnień, błędnych interpretacji. Pamiętam, jak byłem gówniarzem, myślałem, że wiem wszystko, że moje opinie to prawda absolutna. I co się działo? Uderzałem głową w mur, frustrowałem się i zorowałem, bo kto chce mieć zawsze rację, ten się nie uczy, nie rozwija się, nie potrafi mieć empatii. Utknął w narcystycznej bańce, gdzie wszystko, co się dzieje, jest albo potwierdzeniem jego wielkości, albo zagrożeniem dla jego wyższości. Książka nazywa to arogancją i dokładnie tym to jest. To mechanizm obronny, sposób na oszukiwanie samego siebie, żeby nie musieć stawiać czoła własnej przeciętności, własnej porażce. Ale prawda jest taka, że pewność jest wrogiem rozwoju. Jeśli nie pozwalasz sobie na błąd, nie pozwalasz sobie na naukę, nie pozwalasz sobie na zmianę. A życie, mój bracie, to ciągły proces bycia każdego dnia odrobinę mniej w błędzie. To jak w jiu-jitsu. Stajesz się lepszy tylko wtedy, gdy akceptujesz, że dostajesz w dupę, że popełniasz błędy, że musisz poprawiać technikę. Jeśli myślisz, że już wszystko wiesz, przestajesz trenować i wtedy wszystko się sypie. Pomyśl, ile znasz osób, które nie potrafią przyznać się do błędu, które wolą się kłócić, dyskutować, odsuwać, niż po prostu powiedzieć: kurde stary, myliłem się. To niepotrzebne cierpienie, energia marnowana na darmo. Bo prawda jest taka, że zawsze w czymś się mylimy. Nasze przekonania są niedoskonałe, nasza pamięć jest zawodna, nasza percepcja jest ograniczona. Pamiętam, jak kiedyś byłem przekonany co do pewnej strategii marketingowej, ja pierdolę, broniłem jej pazurami. A potem przyszły wyniki i była to kompletna klapa. Mogłem upierać się, winić rynek, winić zespół, ale nie, stary. Musiałem przełknąć dumę i przyznać. Myliłem się. I to było wyzwalające, bo od tego momentu mogłem się uczyć, mogłem poprawiać, mogłem stawać się lepszy. Pokora w przyznaniu się do własnej niewiedzy jest pierwszym krokiem do jakiegokolwiek rozwoju. Jak to mówią, człowiek, który myśli, że wie wszystko, niczego nowego się nie nauczy. I kurde, stary, jeśli się nie uczę, czuję, jakby moje ciało płonęło, bo musimy się ciągle uczyć, ciągle kwestionować. Absolutna pewność to więzienie. A my musimy mieć odwagę, by te kraty przełamać.
A ten nieustępliwy optymizm? Ach, bądź pozytywny cały czas, myśl tylko o dobrych rzeczach. Co to za gówno? Życie czasem jest do dupy. Zdarzają się tragedie, straty, ból. Zaprzeczanie temu to zaprzeczanie rzeczywistości. To jak założenie opaski na oczy i udawanie, że problem nie istnieje. Książka mówi jasno, negowanie negatywnych uczuć tylko je pogłębia i przedłuża. To forma ucieczki, a nie rozwiązanie. Przechodziłem przez chwilę głębokiego bólu, żałoby, porażki i w tych momentach pomogło mi nie udawanie, że wszystko jest w porządku, ale stawienie czoła bólowi, poczucie go, przetworzenie go. Ból to sygnał, mój bracie. To ciało ci mówi, że coś jest nie tak, że coś wymaga uwagi. Jeśli go ignorujesz, on tylko rośnie. Przesadny optymizm uniemożliwia rozwiązywanie problemów, bo nawet nie przyznajesz, że istnieją. A jak już rozmawialiśmy, szczęście to rozwiązywanie problemów, to działanie, a nie stały stan ducha. To w walce, w przezwyciężaniu znajdujemy prawdziwy sens. Bez cierpienia nie ma wzrostu. To jak z mięśniem. Rośnie tylko wtedy, gdy go stresujesz, gdy czujesz ból treningu.
Pamiętam okres w moim życiu, kiedy byłem pogrążony w depresji. Kurde stary, to była dziura bez dna. A ludzie przychodzili z jakimiś oklepanymi hasłami: myśl pozytywnie, wszystko będzie dobrze. A ja myślałem, co to za gówno, nic nie rozumiecie, bo ból był tam, prawdziwy, namacalny. I musiałem go poczuć, żeby móc z niego wyjść. Nie dało się przeskoczyć etapów. Ból jest niezbędnym składnikiem zdrowia emocjonalnego. Negowanie złych uczuć to utrwalanie problemów zamiast ich rozwiązywania. To jak rana, której nie czyścisz. Może nawet wyglądać, jakby się goiła na zewnątrz, ale w środku rośnie infekcja. I wtedy, gdy najmniej się spodziewasz, wybucha. Musimy nauczyć się radzić sobie z dyskomfortem, ze smutkiem, ze złością. Nie po to, by w nich tonąć, ale by uznać, że istnieją i że mają swój cel. Są wezwaniem do działania, pokazują ci, gdzie musisz się zmienić, gdzie musisz się rozwinąć. I to w tej akceptacji rzeczywistości, jakkolwiek trudna by nie była, znajdujemy prawdziwą siłę. Bez romantyzowania cierpienia, ale bez uciekania od niego. Jest częścią procesu. Więc, stary, musimy nauczyć się odróżniać wartości, które nas sabotują, od tych, które nas napędzają. Książka dokonuje jasnego rozróżnienia. Złe wartości są oparte na przesądach, szkodliwe społecznie i niekontrolowane. Na przykład dążenie do władzy poprzez manipulację, chęć bycia w centrum uwagi przez cały czas, albo bycie kochanym przez wszystkich. Te rzeczy zależą od zewnętrznych wydarzeń, od tego, jak inni na ciebie reagują, a ty nie masz nad tym kontroli.
To przepis na frustrację i niepokój. To jak chcieć latać prywatnym odrzutowcem albo mieć dom na Bahamach jako główną wartość. Kurde, fajnie, ale nie jest to pod twoją bezpośrednią kontrolą, a jeśli to twój jedyny cel, przejdziesz po trupach, żeby tam dotrzeć, a i tak możesz nie być szczęśliwy. Z kolei dobre wartości są realistyczne, konstruktywne społecznie i, co najważniejsze, natychmiastowe i kontrolowalne. Uczciwość, samodoskonalenie, pokora, altruizm, kreatywność, zaangażowanie i akceptacja własnej śmiertelności. To są rzeczy, które możesz praktykować teraz, dzisiaj, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Możesz być uczciwy, możesz dążyć do samodoskonalenia, możesz być pokorny, możesz być altruistą. To jest w twoich rękach. A kiedy skupiasz się na tych wartościach, przyjemność i materialny sukces przychodzą jako konsekwencja, a nie jako ostateczny cel. To, co zawsze mówię o mojej pracy. Copywriting to zamienianie słów w pieniądze, ale najpierw musisz zmieniać życia. A żeby zmieniać życia, musisz mieć wartości, które są tego warte. Weźmy na przykład uczciwość. Kurde stary, żyjemy w świecie, w którym fałsz jest powszechną walutą. Ludzie uśmiechają się do ciebie prosto w twarz, a za plecami wbijają ci nóż. Udają, że cię lubią, ale cię nienawidzą. Pamiętam, jak pojechałem do Rosji, a tam sprawa wygląda inaczej. Nie ma tej fałszywej uprzejmości. Jeśli gość cię nie lubi, nie uśmiecha się. Jeśli uważa, że powiedziałeś jakieś gówno, mówi ci to prosto w twarz. I na początku to jest szok. Mój rozpieszczony zachodni umysł był wkurzony, ale potem zdajesz sobie sprawę, że to jest wyzwalające, bo wiesz, z kim masz do czynienia, wiesz, kto jest kim. Uczciwość, nawet jeśli czasem boli, buduje zaufanie, a zaufanie, mój bracie, jest podstawą każdej relacji, która jest cokolwiek warta. Czy to w małżeństwie, przyjaźni, biznesie. Bez zaufania nie ma nic. A żeby mieć zaufanie, musisz być uczciwy, najpierw wobec siebie, a potem wobec innych. To wartość, która jest pod twoją kontrolą. Wybierasz, czy być uczciwym, czy nie. I ten wybór odbija się we wszystkim w twoim życiu. A samo doskonalenie, kurde, stary, ciągle szukamy kolejnej magicznej pigułki, kolejnej cudownej diety, kolejnego guru, który rozwiąże wszystkie nasze problemy. Ale prawda jest taka, że rozwój to ciągły, codzienny proces, który wymaga wysiłku i dyscypliny. Nie ma drogi na skróty. Pamiętam, jak zaczynałem w jiu-jitsu. Myślałem, że nauczę się wszystkiego w miesiąc. Co to za gówno? Dostajesz w dupę, popełniasz błędy, upadasz, wstajesz i w tym procesie stajesz się lepszy. To jak Picasso, któremu zajęło sześćdziesiąt lat, żeby narysować serwetkę w dwie minuty. Sukces to nie cel, to podróż.
I musimy zakochać się w procesie, a nie tylko w wyniku, bo wynik jest ulotny. Satysfakcja z osiągnięcia czegoś mija, ale przyjemność z bycia w ciągłej ewolucji, z ciągłego uczenia się, z ciągłego doskonalenia się, to jest wartość, która podtrzymuje cię przez całe życie. To zasada zrób coś. Jeśli nie masz motywacji, zrób coś. Cokolwiek. Sam akt działania generuje inspirację, która generuje motywację, która generuje więcej działania. To perpetuum mobile. I tak budujemy życie, które jest coś warte. Pokora, mój bracie, to kolejna fundamentalna wartość. Żyjemy w kulturze, która wpycha ci ideę, że jesteś wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju, niezwykły. A potem, kiedy rzeczywistość uderza i zdajesz sobie sprawę, że jesteś tylko jednym z wielu w tłumie, cios jest potężny. Pamiętam, jak byłem giachniarem, uważałem się za koska, gościa, który zmieni świat, a życie dało mi kilka kopniaków, żeby postawić mnie do pionu. I to było dobrze. Bo pokora w przyznaniu, że nie jesteś wyjątkowy, że jesteś przeciętny w prawie wszystkim, uwalnia cię, zdejmuje z ciebie presji bycia perfekcyjnym przez cały czas, pozwala ci skupić się na tym, co naprawdę ważne, na byciu dobrym uczniem, dobrym partnerem, dobrym przyjacielem. Na poświęceniu się jednej rzeczy i byciu w niej dobrym, bez niepotrzeby bycia najlepszym na świecie we wszystkim, bo nikt nie jest. I ta akceptacja własnej przeciętności otwiera cię na świat możliwości, pozwala ci uczyć się, rozwijać się i łączyć z ludźmi w bardziej autentyczny sposób, bo każdy ma swoje wady, swoje niepewności i w tej wrażliwości znajdujemy prawdziwą siłę.
A zaangażowanie? Kurde, stary, żyjemy w erze nieskończonych opcji. Aplikacje randkowe, do zamawiania jedzenia, do wszystkiego. I myślimy, że posiadanie miliona opcji to wolność. Ale książka jest genialna, gdy mówi o paradoksie wyboru. Im więcej masz opcji, tym mniej jesteś zadowolony ze swojego wyboru, bo ciągle myślisz o tym, co straciłeś, co zostawiłeś za sobą. Pamiętam, jak byłem cyfrowym nomadą. Podróżowałem po świecie, poznawałem masę ludzi, przeżywałem masę powierzchownych euforii. A na koniec dnia czułem się pusty, bo nie angażowałem się w nic, nie zapuszczałem korzeni, nie budowałem niczego trwałego. To wtedy zrozumiałem, że prawdziwa wolność, prawdziwa głębia pochodzi z zaangażowania, pochodzi z wyboru jednej rzeczy, jednej osoby, jednego miejsca i poświęcenia się temu całym sobą. To w mówieniu nie ma się rzeczy, które nie mają znaczenia, żeby móc powiedzieć tak temu, co naprawdę się liczy.
To w odrzucaniu alternatyw znajdujesz prawdziwą satysfakcję, bo wtedy przestajesz się rozpraszać tym, co nieistotne i skupiasz swoją energię na tym, co naprawdę cię wypełnia. To jak w małżeństwie, mój bracie. Wybieramy się nawzajem każdego dnia. I to w tym wyborze, w tym odrzuceniu innych opcji budujemy coś solidnego, coś, co trwa. I na koniec dnia, mój bracie, wszystko to prowadzi nas do jednej niezaprzeczalnej prawdy. Umrzemy. Kurde, to oczywiste, ale całe życie uciekamy przed tą myślą, prawda? Rozpraszamy się przyjemnościami, pieniędzmi, potrzebą posiadania racji, wymuszonym optymizmem, ale śmierć to jedyna pewność. I książka jest chirurgicznie precyzyjna, mówiąc, że śmierć jest kompasem, którym powinniśmy kierować wszystkie nasze wartości i decyzje. Bez śmierci nic nie miałoby znaczenia. Wszystko byłoby arbitralne. Dlatego szukamy dziedzictwa, szukamy bycia częścią czegoś większego niż my sami. Dlatego budujemy, tworzymy, kochamy, bo chcemy, żeby nasze konceptualne ja żyło dalej, nawet gdy nasze fizyczne ja odejdzie. Pamiętam śmierć mojego przyjaciela, Josha. To był cios, który rzucił mnie na ziemię. Byłem gówniarzem, nieodpowiedzialnym, zagubionym, a jego śmierć zmusiła mnie do zmierzenia się z własną skończonością. Uświadomiła mi, że jeśli nie było powodu, żeby cokolwiek robić, to nie było też powodu, żeby nie robić. Dała mi pozwolenie na prawdziwe życie, na szukanie tego, co naprawdę ważne. Sprawiła, że zrozumiałem, że strach, wstyd, zażenowanie to wszystko nic w obliczu nieuchronności śmierci. I to jest wielka lekcja, mój bracie. Arogancja cię izoluje. Sprawia, że myślisz, że jesteś pępkiem świata, że twoje problemy są jedynymi, które się liczą. Ale prawda jest taka, że jesteśmy tylko ziarenkiem piasku na plaży. I to w tej pokorze, w tej akceptacji naszej kruchości znajdujemy prawdziwą siłę. To w dbaniu o coś większego niż my sami, w przyczynianiu się do większego kontekstu znajdujemy szczęście. Pomyśl, stary, jeśli wiesz, że umrzesz, że twój czas tutaj jest ograniczony, co z nim zrobisz? Zmarnujesz go na szukanie ulotnych przyjemności? Poświęcisz wszystko dla pieniędzy, których nie zabierzesz do trumny? Będziesz walczył o to, by zawsze mieć rację, nawet jeśli oddali cię to od tych, których kochasz? Będziesz zaprzeczał bólowi i rzeczywistości, żyjąc w bańce toksycznego optymizmu? Czy raczej wykorzystasz ten czas, by zbudować coś, co przetrwa, by kochać naprawdę, by uczyć się, by rosnąć, by zostawić po sobie dziedzictwo? Śmierć, jakkolwiek przerażająca, jest wielkim wyrównywaczem. Stawia cię w perspektywę. Pokazuje ci, co naprawdę się liczy. A kiedy to zrozumiesz, kiedy przyjmiesz tą prawdę, uwalniasz się, przestajesz martwić się błahymi groszczonami życia i skupiasz się na tym, co naprawdę ma wartość.
Pamiętam, jak kiedyś byłem na przylądku Dobrej Nadziei w R P A. Kurde, stary, piękne miejsce, ale gwałtowne, pełne burz. I stałem tam na skraju klifu, czując wiatr, patrząc na horyzont i miałem wrażenie, że jestem na krańcu świata. I pomyślałem, to wszystko? Tylko tyle? I wtedy zmusiłem się do podejścia bliżej, poczucia strachu, zmierzenia się z własną skończonością. I co się stało? Strach zmienił się w euforię, niepokój w jasność, bo kiedy pozwalasz sobie spojrzeć śmierci prosto w oczy, życie staje się jaśniejsze. Złe, powierzchowne wartości rozpływają, a zostaje to, co naprawdę się liczy. Miłość, rodzina, cel, wkład. To światło, przez które mierzony jest cień całego sensu życia. Bez śmierci nic nie miałoby znaczenia. Więc, mój bracie, przesłanie jest takie. Nie martw się o bycie wyjątkowym, o bycie niezwykłym. Martw się o bycie autentycznym, o bycie szczerym wobec siebie, o mądrze wybieranie swoich wartości, bo już jesteś niesamowity. Czy zdajesz sobie z tego zdawać, czy nie? Nie ze względu na to, co masz, co robisz, czy co inni o tobie myślą, ale z prostego faktu, że nawet w obliczu całego tego zamieszania, całego bólu, całej niepewności i pewnej śmierci wciąż wybierasz, na czym ci zależy. A ten wybór, mój bracie, już czyni cię piękną, odnoszącą sukcesy i kochaną osobą. Nawet jeśli śpisz w rynsztoku i umierasz z głodu, umrzesz, ale tylko dlatego, że miałeś szczęście żyć. A to w samym w sobie jest już zajebistym zwycięstwem. Jeśli ta idea ma dla ciebie sens, jeśli ten cios w twarz pomógł ci spojrzeć na rzeczy inaczej, to zrób tak, mój bracie. Zostaw lajka, subskrybuj kanał i podziel się tą wiadomością z kimś, kto według ciebie musi to usłyszeć. Bo jesteśmy tutaj, żeby budować coś większego, żeby pomagać ludziom przestać się sabotować i zacząć żyć życiem, które naprawdę jest coś warte. Jesteśmy w tym razem.